Panowie, witam wszystkich. Za dzisiejszym treningiem zakończyliśmy sezon 2014. Czas na podsumowania, a więc zacznę od tego, że zdobyliśmy 18 punktów. Plan minimum wykonaliśmy, prawda? Bo obiecaliśmy sobie, że zdobędziemy 10 punktów. Jest 18 i mecz zaległy, a więc jest całkiem fajnie. Mogło być jeszcze lepiej, no ale ostatni mecz nam troszeczkę nie wyszedł i stąd mam 18 punktów. Wszyscy tutaj stwierdziliśmy jednogłośnie, że bez kierownika ten klub by nie funkcjonował. Dzięki, że nam pomogłeś. Mamy prezent.
Dzięki.
Proszę bardzo.
Dziękuję panowie.
Bardzo serdecznie dziękuję panu trenerowi Zbyszkowi Kopciowi i całej grupie juniorskiej za sezon jesień 2014. Na samym początku wyglądało na to, że będzie to nie tylko trudny, ale niektórzy nawet uważali, że bezproduktywny sezon. Okazało się, że zagrali bardzo dobrze, osiągnęli bardzo dobre, spokojne miejsce w środku tabeli. Gdyby nie ostatni czy przedostatni mecz gorzej zagrany, to byliby w czołówce. I za to bardzo im dziękujemy. Mamy nadzieję, że na wiosnę pokażą, co jeszcze potrafią.
A więc runda jesienna dobiegła końca. Czas na podsumowanie całego sezonu. Według mnie osiągnęliśmy pozytywny wynik. 18 punktów, które uzyskaliśmy. Efekt ciężkiej pracy. Bardzo uważam, że bardzo pozytywnie się zaprezentowaliśmy. Gdy przepracujemy rundę wiosenną, będzie jeszcze lepiej. Są nowi zawodnicy, będziemy mieć szeroką kadrę, młodą, a więc wszystko w naszych nogach i w rękach. Teraz kończymy sezon jesienny. Przed nami jeszcze turniej Halowy. Wystąpimy 21 grudnia w hali widowiskowo-sportowej w Kobierzycach w silnie obsadzonym turnieju świąteczno-noworocznym. Zaprosiliśmy zespoły Śląska Wrocław, Górnika Wałbrzych, Ślęzy Wrocław, Miedzi Legnica, Odry Opole, SCC Opawa. No i nasza drużyna zagra STK GKS Kobierzyce. Turniej odbędzie się 21 grudnia. I myślę, że nie przyniesiemy wstydu naszym kibicom i zarządowi.
W imieniu juniorów starszych STK GKS Kobierzyce pragnę podziękować trenerowi, kierownikowi oraz działaczom klubu za włożoną pracę w nasze doskonalenie piłkarskie. Myślę, że w następnym sezonie będziemy starali się grać jeszcze lepiej i zdobędziemy więcej punktów.
Tak się bawi i wygrywa GKS! Tak się bawi i wygrywa GKS! Tak się bawi i wygrywa GKS!
My w Kobierzycach kochamy w piłkę nożną grać, dlatego w meczu musimy z siebie wszystko dać. Kiedy do boju rusza ukochany GKS, to każdy kibic naprawdę najszczęśliwszy jest, bo ta drużyna zawsze w naszych sercach tkwi. Dziś na lidera będzie atak, otwarte są drzwi, żółto-zielono, czerwone to barwy niezwyciężone. Hej, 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 to jest GKS, drużyna, która w naszym sercu jest. Hej, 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 dziś gra GKS, na szczyt tabeli pora wejść. Hej, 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 naprzód GKS, ambitna walka nam wpajana jest. Hej, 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 to nasz GKS, drużyna, która jest the best. GKS! GKS! Hej, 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 to jest GKS, drużyna, która w naszym sercu jest. Hej, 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 dziś gra GKS, na szczyt tabeli pora wejść. Hej, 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 naprzód GKS.